Cave M M A to tam, gdzie pot, krew i łzy. Nie tylko dla braw, fejmu, plot, tanich kpin. Jaskinia zła, nie roztrząsa win. Nikt to komu co winny, nie obchodzi to ring. Cave M M A to tam, gdzie pot, krew i łzy. Nie tylko dla braw, fejmu, plot, tanich kpin. Jaskinia zła, na drodze co
To było dobre, przygotowywał się do tej akcji. E, tak
No w końcu perfect kick.
gra, nie obchodzi to ring.
jest.
Napływa krew do oczu,
Bereznevych w końcu, e, tak jak kazał mu narożnik, poszedł z zapasy.
na glebie ty. Oktagon życia sens, cały we krwi. A demon walki wiesz, że wyważa drzwi. W jaskini walki nie ma przecież miejsca na strach. Nie wygrywają walki, a niepewność swą spław. I chrzanić zbędne gadki, nic nie da ci smak, bo nie wejdzie do klatki tchórzliwy szczaw. Dla braw, dla szmalu pewien, nie lądujesz w szpitalu.
Ależ teraz zmylił Jonatan Kujawa. Dwa wewnętrzne kopnięcia, a potem high kick na głowę Ukraińca.
To tylko dla siebie, nikt poza tobą nie wie, co w duszy ci gra. Jednego jesteś pewien, to Cave M M A.